Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy jak zawsze. Wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem, to jest prośba na sam początek. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj, oczywiście lecimy z kon... Przepraszam, z konkursem i lecimy mm, z promocją. Z promocją bez ryzyka przegranej na pierwszym kuponie, od tego zaczniemy. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, no to możecie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was pięć dych, kasę można wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze, można wypłacić. Nie trzeba obracać, nie trzeba grać dalej, o to w tej promocji chodzi i to w tej promocji jest najlepsze. Także osoby zainteresowane od razu odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Jest podpięty, znajdziecie, rejestracja to dwie minuty i można działać. Oczywiście zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad osiemdziesiąt dwa tysiące użytkowników. Yy, sporo typerów, sporo się dzieje codziennie, mnóstwo kuponów, także wpadajcie, link jest w opisie pod tym filmem. Yy, wpadajcie też na Instagrama, link też znajdziecie w opisie i lecimy z konkursem. Jak zawsze jest pięć do wygrania, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujcie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Portugalią a Irlandią. Dopisujcie swój login gracza z Betclica, typujemy do dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli konkursowy standard. No i tak, lecimy z tymi reprezentacjami. Słuchajcie, w poprzednim miesiącu chłopacy u nas na kanale typowali tak, jak teraz widzicie i w związku z tym Wiktor odpada z rywalizacji w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o Daniela i o Błażeja, no to jeszcze tutaj ich zostawiamy. Do Daniel oczywiście musi zostać, bo wygrał rywalizację. Jeżeli chodzi o typowanie w skali całego miesiąca, no to Błażej też jakoś tragicznie, mega tragicznie, tak jak Wiktor, no co wszyscy zauważamy, nie wypadł, więc tych dwóch chłopaków tutaj zostaje, będą podrzucać swoje typy, bo wyrazili taką chęć, taką ochotę i doskakuje do nich jeszcze Artur, czyli standardowo trzy kupony za stówkę dzisiaj i dwa większe ako, które również dostaliśmy tutaj na reprezentację na większą kasę grane. Zaczynamy od kuponu Artura. Artura, który gra zwycięstwo Holandii w meczu z Norwegią, bo wydaje mu się, że piłkarsko to jest zespół lepszy, ta Norwegia ostatnio no takie ciężkie życie reprezentacyjne ma i po prostu tutaj jeden siedemdziesiąt cztery na Holandię Artura skusiło. Do tego bot team to score po bardzo dużym kursie w meczu Turcji-Czarnogóry. Turcja całkowite rozczarowanie na mistrzostwach, o czym wszyscy, wszyscy wiemy. Tutaj jeżeli chodzi o kwalifikacje, to wyglądają bardzo dobrze, ale też właśnie poprzez postawę na mistrzostwach Arturowi wydaje się, że Czarnogóra minimum jednego gola zdobędzie, no a że tutaj Turcja jakiś Burak Yilmaz coś wsadzi, to raczej Artur jest spokojny i fajny, fajny kupon na początek, bo trzy siedemdziesiąt osiem z dwóch zdarzeń to jest fajny, fajny kurs. Oczywiście przypominam, wszyscy grają płasko za sto złotych, co dwa trzy odcinki będzie podsumowanie, jak to idzie, żebyście wiedzieli, od kogo ewentualnie kopywać, a kogo olewać całkowicie, kto, kto słabo typuje. No i wszyscy grają za stówkę. Dalej mamy kupon od Błażeja, to jest Trebelek, to jest Trebelek.
E, powyżej półtora gola samej Portugalii po kursie jeden czterdzieści dwa w meczu z Irlandią, no wszyscy wiemy, jaki skład ma Portugalia i, i jak ofensywnie oni wyglądają. Do tego overek ogólnie dwóch i pół goli w meczu Francji i Bośni. No Francja musi tutaj w końcu zagrać jak dobra reprezentacja. Kiedyś ten mecz nadejdzie na mistrzostwach, takiego no za bardzo nie było, więc może to będzie, to będzie dzisiaj. I jeszcze do tego overek półtora gola w meczu Danii ze Szkocją, samej Danii oczywiście. Danii, która zachwyciła wszystkich na, na mistrzostwach, które jakiś czas temu się skończyły i tutaj zdaniem Błażeja dalej będą grać naprawdę fajną piłkę, z tego trzy dziewięćdziesiąt trzy i trzysta czterdzieści pięć złotych i jest jeszcze kupon od Daniela, czyli od człowieka, który wygrał poprzednią miesięczną rywalizację. E, tutaj mamy tak, zwycięstwo w pierwszej połowie, prowadzenie do przerwy e, Austrii w meczu z Mołdawią po kursie jeden pięćdziesiąt dziewięć. No to oczywiście klasa tych zespołów, no to tu jest Austria, gdzieś tutaj Mołdawia i właśnie ze względu na to po prostu em, Daniel tak gra, że po prostu no, zakłada, że Austria sobie ustawi szybko to spotkanie i do tego both team to score w meczu Norwegii i Holandii, no bo oczywiście Norwegia też ma dobrych zawodników z przodu. Jeżeli chodzi o Holandię, no to wszyscy też wiemy, że, że tam siła ofensywna mocna, więc coś takiego od Daniela na dwieście czterdzieści dziewięć złotych i jest jeszcze i, są dwa kupony, są dwa kupony. Takie większe aku, które też dostaliśmy na fanpage i możemy tutaj film urozmaicić. Na początek to jest kupon od Miłosza, który teraz widzicie, czyli tak tutaj pocelowane w overki, które raz wchodzą, raz nie wchodzą, wiadomo jak to bywa, częściej pewnie nie, nie wchodzą niż wchodzą. I jest jeszcze kupon od Zbyszka, czyli tutaj fajna, fajna kombinacja na, na dużą stawkę i oczywiście duża kasa do wygrania, to jak wszyscy wiemy, jedno generuje drugie. Te kupony jak zawsze dodatkowe wrzucają bez jakiejkolwiek argumentacji, po prostu to są podesłane kupony do nas i tutaj w podzięce wrzucamy też na film, także dziękujemy serdecznie i na dzisiaj to by było na tyle, moi drodzy, dzięki, że oglądaliście do samego końca i jak zawsze na sam koniec, ja zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki macie w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie, oczywiście jak zawsze słyszymy się niebawem, w tym wypadku jutro, dobrego dnia, elo!